Cześć, Dino. Cześć, Dina. Jak miło was znowu widzieć. Czy chcielibyście dzisiaj pograć w grę? Doskonale, więc zaczynajmy. Musicie skupić się na tej piłce. Bacznie ją obserwujcie. Wspaniale, tym razem wygrał Dino. Zobaczmy, kto wygra w następnej grze. Okej, teraz musisz trafić w baloniki. O, nie bądź taki smutny, Dino. To był całkiem niezły strzał. Wspaniale, teraz Dina wygrała. Zobaczmy, w co jeszcze możemy pograć. Wyścig ze skokami. 3, 2, 1, start! Już dobrze, Dino. Nie poddawaj się. Wspaniale, Dina wygrała. Dalej, Dino, już prawie ci się udało. Doskonale, to był niesamowity wyścig. Oboje zasłużyliście na nagrodę. Brawo! Smacznego i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć, Dino, jak się dziś miewasz? Czy chciałbyś dzisiaj pouczyć się o kolorach? Dobrze, Dino.
Twoim zadaniem będzie rzucić piłeczką o właściwym kolorze do właściwego wagoniku. Jeżeli ci się uda, to pociąg ruszy. Spróbujesz? Czerwony. Doskonale, Dino. Mamy już pierwszą piłeczkę na wagoniku. Zielony. Super, Dino. O nie, nie trafiłeś. Spróbuj jeszcze raz. Musimy wypełnić cały pociąg, żeby ruszył. Żółty. Wspaniale, Dino, udało ci się. O, niestety, ale nie udało ci się tym razem. Spróbuj jeszcze raz. Niebieski? Ekstra, Dino! To zadziałało! Zobacz, Dino, pociąg już jest prawie gotowy, żeby ruszyć. Pozostały ci tylko dwie piłeczki. Pomarańczowa? Purpurowa. Fantastycznie, Dino! Tylko spójrz na pociąg, on jedzie! Dino, nauczyłeś się dzisiaj tylu kolorów i sprawiłeś, że nasz pociąg zaczął jechać. Dziękujemy ci! Do zobaczenia, moi przyjaciele! Cześć, Dino! Cześć, Dina! Jak się dziś miewacie? Czy chcielibyście z nami ugotować dżemy i pouczyć się o kolorach? Doskonale! Zatem zaczynajmy! Zróbmy dżem z winogron! Purpurowy.
A teraz zróbmy dżem z wiśni. Różowy. Zróbmy teraz dżem z truskawek. Czerwony. A teraz zróbmy jabłkowy dżem. Brązowy. A teraz zróbmy pomarańczowy dżem. Pomarańcz. A teraz zróbmy cytrynowy dżem. Żółty.
Wow, ale dzisiaj nauczyliśmy się tak wielu kolorów. Podsumujmy je. Purpurowy, różowy, czerwony, brązowy, pomarańczowy i żółty. Do zobaczenia, moi przyjaciele!